Wiem, wiem, że nic nie wiem. Wasulo, kocham cię, nie ulegaj zwątpieniu, odpowiem na twoje pytanie. Ja nie wybieram jedynie dusz, które są moimi oblubienicami w życiu zakonnym. Przychodzę również wybierać pomiędzy tymi, które mnie nie znają. Pukam do każdych drzwi. Pukam i czekam, mając nadzieję, że zostanę usłyszany. Wasulo, pragnę żarliwie, żeby każda dusza przygarnęła mnie i przyjęła. Ja kocham was wszystkich. Sądziłam, że ty wolałbyś cały czas być pomiędzy duszami zakonnymi, które zawsze dają ci szczęście. Wasulo, kocham moje dusze poświęcone, moich kapłanów i moje zakonnice tak samo jak inne moje dzieci. Kocham wszystkich, również grzeszników i tych, którzy mnie prześladują. Wasulo, zbliżam się do każdego, nie patrząc na to, kim jest, ani na wiedzę, jaką zdobył w czasie życia. Ja mogę wskrzesić umarłych swoją władzą. Daję ci moją siłę, abyś spotykała mnie na tej drodze. Ja bowiem jestem Panem. Im jesteś mniejsza, tym łatwiej ja mogę działać. Wiesz bardzo dobrze, że ja sam sobie wystarczam. Twoja niewystarczalność będzie wychwalać moją pełnię. Twoja nędza nie liczy się w moich oczach. Ofiaruj mi się, pozwól moim rękom kształtować cię. Nie wybrałem kogoś z autorytetem, bo mój autorytet wystarcza sam w sobie. Moje wezwanie pokoju i miłości przyjdzie poprzez ciebie, aby objawić moje miłosierdzie całej ludzkości. Ukażę siebie poprzez ciebie. Nie proszę moich dzieci o to, czego nie mają. Jeśli posiadają jedynie błędy i grzechy, niech mi je oddadzą, a ja je oczyszczę, ulżę im, wybaczę, nie potępię, jedynie będę kochał moje dzieci. Kocham tych wszystkich, którzy upadają i przychodzą do mnie, prosząc o wybaczenie. Kocham ich za to jeszcze bardziej. Nigdy ich nie odrzucę, nawet jeśli upadają tysiące razy. Będę tam, aby im wybaczyć i obmyć ich z grzechów w mojej krwi. Nigdy nie zmęczę się przebaczeniem, bo jestem Bogiem miłości i miłosierdzia, pełnym litości dla słabego. Moje serce jest święte, jest bezmiarem przebaczenia. Nie martw się więcej, córko. Kocham cię. Zaufaj mi, Wasulo, a wszystko, co mam do powiedzenia, zostanie napisane. Później. Czy wiesz, że jestem szczęśliwy, mając cię blisko siebie? Ja, Jezus, kocham cię z głębi mego serca.
Wiem, że nic nie wiem. Wasulo, kocham cię.